Rozpierdol ich tam w tym Fortnite dzisiaj. Pozdro.
Dzięki, brachu.
No tak, dlatego właśnie dzisiaj wracamy z bomby, może po streamie jeszcze sobie pierdolniemy jakąś fotę na Instagrama, chłopaki i ten, i będziemy spierdalać z Holakiem.
Dokładnie. I to jest ekskluzywny stream, bardzo proszę emoji gościa w okularach przeciwsłonecznych na czacie. Jest to stream ekskluzywny.
Kurwa, duże B, zamykający nawias, a nie kurwa, emoji gościa w okularach.
Chodź,
<laughs> Nie wiem.
Boomer alert, boomer alert.
Boomer alert.
<laughs> Dobrze, kolejne pytanie. Co myślisz o przeciwniku Popo, czyli mikserze? Najpierw Japczan, później Holak.
Najpierw Holak. Bo ja kurwa muszę pomyśleć co ja...
Nie, ja wcześniej.
No dobra, dobra, no dobra.
Mów, co ci serce podpowiada.
No nie wiem kurwa, mi się wydaje, że to jest taki kurwa gościu, co jara zioło i ma wyjebane. No tak mi się wydaje, że wiesz, on se przypierdoli, on sobie pomyśli tak. Kurwa, no w sumie, co ja tylko jaram zioło i se siedzę, tu se wstawię jakiś filmik na życie mam, jest zajebiście. Mi się wydaje, że on jest taki i że jakoś mocnej spiny nie ma. I wydaje mi się też, że tak jak było kiedyś dużo mówione, że on ma depresję i tak dalej, nie? Że jeżeli miał, to z niej wyszedł. Wydaje mi się, że już jest po tym. W sensie nie wiem, czy on o tym mówił, ale wydaje mi się, że już jest w porządku u niego, że nie ma tej depresji, tak jak podobno była kiedyś.
Też mi się tak wydaje. Znaczy, no mi się też wydaje, że...
No i wydaje mi się, że Popo go rozpierdoli oczywiście. Nie no, mam nadzieję taką, nie? Trzymam kciuki za Piotrusia.
Będziemy na pewno kibicowali.
Ale zestawienie tak szczerze, jakby się nad tym zastanowić, to jest zajebiste, nie? Bo ludzie pisali, że bez sensu, że stypiarz ze stypiarzem, nie? Tylko, że żeby coś tam zmieniać, ale mi się podoba to zestawienie. Jest zajebiście.
To zanim przejdziemy do Holaka, który będzie się wypowiadał jeszcze, to Szakol zadał pytanie, do jakiej grupy docelowej Xayoo Industries będzie uderzać na YouTubie?
O to ja chętnie odpowiem. No do mnie, tak? Nie ma takiej grupy docelowej, bo my jesteśmy dla wszystkich. Myślę, wydaje, że kto jest po prostu w miarę normalnym tam chłopakiem, bez jakichś problemów, w sensie z problemami oczywiście też, ale chodzi o to, że który na siłę się nie będzie do wszystkiego przypierdalać, to że może się dobrze bawić na naszych kanałach na YouTubie, które tam powiedzmy powstaną w przyszłości. A wiecie, a równie dobrze może być tak, że Xayoo powie za tydzień, dobra, pierdolimy tego YouTube'a i ja sobie będę nagrywał vloga co raz i tego nie będzie, nie? Wiecie jak jest u nas, znaczy u nas. To już jest odpowiedzialność ekipowa, no to u nas, no u nas.
Ale ja będę dążył bardzo do tego, żeby nagrywać te filmiki, no bo jest to zajebista sprawa jak dla mnie. No to chciałbym to robić, a to i tak mamy czas, nie oszukujmy się, bo jest nas kilku streamerów, godziny da się zapchać i da się jeszcze, w sensie godziny zapchać, no godzinowo się dogadać i mi się czasami nudziło po prostu, odkąd się dogadywaliśmy godzinowo, bo chciałem sobie postreamować powiedzmy 20 godzin, kurwa, w 2 dni, nie? Jak kiedyś to robiłem, nie wiem, czy pamiętacie. I to będzie właśnie te filmiki na YouTube'a, to są taka odskocznia od tego, że mam parcie na to, żeby być cały czas z wami, to wtedy mogę nagrywać ten filmik, nie? I to tak jakby też mi dużo da, mi się wydaje. Takiego na samopoczucie mi chodzi, że ja to chcę robić, nie? Że tam na korzyści od razu patrzę. Chociaż korzyści na pewno też jakieś z tego będą, zobaczymy.
No, na pewno będą.
Dodam reklamę na początku, albo tak się wyświetla i można skipnąć.
JosieBrostito.pl. Siemano chłopaki, pytanie do Bombla.
A telefon mamy.
Jak będę miał wągiel do ściepania, to mogę zadzwonić, by da potrzebował masnego chłopa do ściepywania. Pozdro chłopaki.
Co znaczy ściepywania?
Zrzucania.
Tak.
A.
Dzięki Josip.
Kurwa, jak ty wczoraj KFC zamawiałeś, myślałem się zeszcze.
Nie wiem, czy będę stary, ale na pewno chętnie cię
Jak to?
No normalnie, po swojemu.
wesprę moim szpadlem.
A.
Zrzucaliście kiedyś babci węgiel na przykład?
No.
No tak, ja cały czas. W sensie, bo no bardzo często, cioci częściej w sumie.
Ja babci właśnie dużo zrzucałem węgla.
No. No tyle, ile się paliło, na, powiedzmy, na dwa domy, nie?
Tak.
No to tyle.
Ja miałem tak zawsze, że węgiel był po prostu pod okienkiem piwniczanym, nie?
A ja częściej drzewo woziłem. Ja mam las, no w sensie mój tato, i dużo ścinaliśmy drzewa, po prostu cięliśmy i drzewem paliliśmy, nie? To więcej jebania, bo to taczką te drzewo wozić, kurwa, te drzewo musi wyschnąć, no dużo jest z tym roboty, ale to takie fajne.
Do wuja. Wuja, pięknie wyglądasz.
No i proste.
Najpiękniejszy rekin na polskim Twitchu.
A Holak, wypowiesz się jeszcze na tym, co myślisz o mikserze, czyli przeciwniku twojego brata Popo.
Znaczy co myślę, no wiesz, no... Mixer jest dosyć specyficzną osobą.
Ale zdaj mi kaptur, to niekulturalnie, ty też.
Mixer jest dosyć specyficzną osobą, no jakby tutaj ciężko jest powiedzieć coś więcej.
Tak jakbyś w czapce siedział.
No nie wiadomo, czy on jest chory, czy nie, czy ma jakieś problemy z głową i tak dalej. Nie wiem, ludzie też oczekują, że Popo nie wiadomo co z nim zrobi, jak bardzo zadymi, a też, żeby zadymić, to musisz mieć jakieś pole manewru, no. Jeżeli Mixer na każdą rzecz odpowiada, no dobra, okej, wiem i tak dalej, no to co masz wyczarować, no.
Z pustego to i Salomon nie naleje.
Dokładnie.
Ale wypowiadasz się bardzo inteligentnie, Holak. Ewidentnie widzę, że tu skończony Uniwersytet Łódzki.
Tak. Trzy razy.
<laughs>
<laughs> Ja...
Japczan, pamiętasz spinę z Popo? Była taka akcja z Popo Jagłówną. Już wtedy wydawało mi się, Sama sytuacja z tym, że nie chciał grać z wami bez streama, czy nie wydaje wam się, że Popo to drugi mikser?
No nie, no Popo po prostu za wszystko brał do siebie, wiesz, jak ja powiem dla Holaka, że jest chomikiem jebany, no nie wiem, no Holak mi na przykład ciągle wjeżdża na psychę, że się poce jak świnia i ten, a w ogóle mój pot nie jebie, od razu chcę powiedzieć, to prawda, to akurat Holak potwierdzi, ale cały czas mi mówi, że się kurwa poce, albo że nie wiem, że... No wkurwia mnie to, nie? Ale no co, no to przemówi, bo mu to sprawia przyjemność, ja uważam, że mu to bardziej sprawia przyjemność, jak on to powie, niż mnie to wkurwi. A no Popo strasznie do siebie <laughs> bierze takie rzeczy, no kurwa.
Znaczy brał, kiedyś brał, miał taki okres, no.
No nie wiem jak teraz w sumie, bo przecież Popo tak na dobrą sprawę to długo, no ostatnie 3 miesiące, no to on streamował ze 30 godzin, no to nie wiemy, czy coś do siebie bierze, czy nie, czy tam się pozmieniało.
Ale każdy ma taki okres w życiu.
Wydaje mi się, że psycha jest lepsza od tych treningów i tak dalej, nie? No ale wtedy brał to do siebie za mocno, no to prawda.
Pytanie do wszystkich chłopaków. Macie zamiar kiedyś wchodzić na e-sport, założenie własnej drużyny czy ligi? A i wuja, jestem pełny podziwu, że ten szalik na tym rekińskim karczychu jeszcze nie jebnął.
<laughs>
Deni! 111 zł. Elo Holak!
Nałożył.
O mama li!
Mi się wydaje, że żeby robić e-sport, to trzeba mieć dużo więcej pieniędzy.
Znaczy moim marzeniem ogółem jest posiadanie w przyszłości drużyny sportowej.
No to nie no, jeżeli będziemy zarabiać pieniądze duże, no to na pewno se wykupimy, bo wspieranie sportu jest bardzo fajne, ale do drużyny sportowej się dokłada, także no wiesz, no mnie nie stać osobiście, żeby posiadać drużynę sportową.
Widziałem jak...
Jakbyśmy się wszyscy złożyli, to tak, no ale i sam mówił tak, że zaczął nagrywać skrzynki, żeby było na prowadzenie drużyny sportowej, nie? No i tak na dobrą sprawę, no został przy tych skrzynkach, drużyny nie ma, kurwa, kanał się rozjebał, wiesz jak to jest, to ja nie chcę robić jakichś, wiesz, na siłę rzeczy, reklamować i tak dalej, żeby sobie po prostu drużynę sportową utrzymać, tylko jej nie będę miał.
No tak.
Mamy kolejny telefon, halo, halo.
Halo, halo.
Siemano byku, jak się nazywasz, skąd jesteś i jakie masz pytanie?
Cześć, jestem Karol, pochodzę z małej miejscowości Krzeczów i ja mam pytanie do Japczana. Czy widziałeś Bonusa, który płakał po walce z tobą i jaka była twoja reakcja?
Nie, w sensie ci chodzi o wywiady?
Tak, co płakał, tak.
Nie no kurwa, myślałem, że już chociaż raz się zachowa jak mężczyzna, jak będzie gadał w tych wywiadach, że już zakończy tą karierę, bo to nie ma sensu, to ją w końcu zakończy, ale tam widziałem na drugim dzień na Instagramie, że on wraca i tak dalej. I też mówił, że jest wzorem dla innych i że ich zawiódł tych ludzi, dla których jest wzorem. No nie wiem, dla mnie to jest chora sytuacja, mordo, nie?
No, zgadzam się z tobą. Jeszcze mam pytanie, nie zadałem go w SMS-ie, ale myślę, że mogę je zadać.
No jasne.
Czy faktycznie odjęli ci 5% z wynagrodzenia za zniszczoną ławkę z Warmiru?
Nie, to taki jakiś bejcik był, na spokojnie. Malik w ogóle nie rozmawiał ze mną o tym, tylko tam ktoś inny, <laughs> ale no nie odjęli. A nie, Malik też ze mną o tym rozmawiał w sumie.
No to git.
Wszyscy tam o tą ławkę krzyczeli na mnie.
To git, git. Pozdrawiam mamę Krzycha i cześć.
Pozdro mordka, dzięki, cześć.
Dzięki, pozdrawiamy. Jak wam się generalnie, chłopaki, po tym chwilowym streamie podoba fakt, że content budują w większości donaty, pytania z donate'ów, pytania z telefonów i tak dalej?
Kocham
Czuję się jak u siebie trochę. Jak u nas.
Czujecie się luzacko?
Nie, jestem w chuj skrępowany. Nie widać?
O.
Widać po mnie?
A zdarzają się wam na przykład takie donaty od zakochanego Damiana, że pozdrawia Dorotkę, swoją kobietkę?
<laughs> Nie, ale nie, u nas na Twitchu są trochę inne.
Nie, ale to jak ten Kauflander.
U nas są donaty typu: dziewczyna mnie zostawiła, jebana szmata, zrobiła loda dla kolegi, czy tam się przelizała i co zrobić. O, to są częste donaty, jeżeli chodzi o miłosne teksty, kurwa, twitchowskie.
Drapak, rekin, mogę cię podrapać po fałdach na główce?
Ranking Giga Chat.
<laughs> Giga kurwecza. Dobrze, kolejne pytanie. Gierczak. Właścicielem sportowym jest Salvalot. Czemu nie ma cię...
No już odpowiadane było na te pytanie, zobacz shota.
Jezus. Salvalot, spółka z OO to jest...
No przestań, kurwa, tłumaczyć, już raz powiedziałeś, no ja pierdolę. Co za gościu.
Tak, ale to jest w regulaminie tego. I...
Mutuj się.
No, to jest skopiowany regulamin po prostu ze starej strony.
Mutuj się.
Eryk Wykładzina. Widziałeś, że ten zjeb Eltos wziął Eryka Wykładzinę na to?
<laughs> Ej, ale ta listwa, ja sobie obejrzałem w ogóle całość dzisiaj, gdzieś tam w nocy. <laughs> Nie wiem, o chuj tam chodziło.
Nie wiem, a...
Podchodzi Rysiu Szczena, mówi, ty kurwa, szacunku, ten mu liścia zajebał, potem se pionę zbili, kurwa, nie wiem. Ja jak chuj, kurwa, oni takie ustawki robią, ale robią to tak nieudolnie, że oglądasz to jak trudne sprawy i to jest śmieszne.
Że to jest śmieszne.
W sensie nie, trudne sprawy nie są śmieszne aż tak. No to jest śmieszne, te MMA VIP, te konferencje. Ale chyba była darmowa konferencja, nie? Bo wtedy jakoś zrobili jakąś płatną i było chujnia.
Ta, robili płatną, a teraz...
Teraz chyba na YouTubie była, normalnie.
Ta, ale ogólnie programy...
A ile osób to oglądało, kurwa? Da się jakoś info z tego? Od widzów się nie do...
Leci jakiś screen, ale nie wiem, czekaj, mogę sprawdzić.
A kiedy to było? Bo ty nie oglądałeś.
To było wczoraj, nie?
Wczoraj.
A, to pewnie nawet podczas tego streama.
Penis Pindrak Siusiaczek. Dzięki za donate, byku. Dobrze, kolejne pytanie, już trzecie. A jest 40 minut streama.
Dlaczego osoby, które trenują długie lata w na przykład K1, MMA, weź czat do góry przewiń.
Nie ma tego.
Nie są brane pod uwagę w takich galach jak na przykład High League. Ci chodzi o sportowców, tak?
Chyba tak.
No bo są sportowe gale i frikowe, kurwa, czego nie rozumiesz, durniu?
Dwa koła ludzi było na streamie.
No i wydaje, że
To mało w chuj!
To mało.
koło dwójki.
A szoty na pewno porobią trochę zadymy.
Ta.
Dużo to.
Ale to dwa koła ludzi to malutko.
Ale szoty to tam będą takie abstrakcyjne sytuacje jak ta listwa, wiesz o co chodzi? Tam nie będzie bardziej.
Nie, bonus nie jest niepełnosprawny, wiesz, no on może jest trochę... To jest może trochę oszust jak Boxdel, bo... <laughs> No bo... Raz mówi tak, raz tak, tutaj nawymyślał, że jakieś leki zaczął brać tydzień przed walką. Może i to prawda, ale to czemu tydzień przed walką? Tu mówi, że od wywiadu z Pakolem, kurwa, jest jakiś, że w szpitalu się dziwili, że ktoś mógł wypić pół litra i przeżyć, kurwa, czy tam ile on wypił? No na pewno nie więcej niż pół litra, może litra. No dziwne to wszystko, nie? No jeszcze żygi po sobie posprzątał, a za jakiś czas w ogóle sam zrobił to samo i wypił sobie przed kąpem taką flachę i też się zażygał chyba. Więc nie rozumiem w ogóle, o co tam chodzi. No to jest ciężki <laughs> temat, kurwa, ludzie. Nie mój świat. Co sądzisz o ostrych słowach Friza w stronę Xayoo Industries na Insta? A ja nie widziałem o tym.
Wydaje mi się, że to bait.
Bait.
A, no to sorry.
Nie ma szans, że tak.
Jeszcze raz, jeszcze raz?
No nie, no dobra, ja jestem zjebem.
Friz na story powiedział.
Ja akurat po prostu...
Ostro.
Bo to jest tak, że ja mówię...
To jest real talk.
O Jezu.
Tak.
<laughs>
Mów co sądzisz, kurwa.
Jak ja mówię prawdę w necie, to zakładam, że losowa osoba też mi powie prawdę i to tak mi się zawsze pierdoli, zawsze łapie bejta i dopiero po chwili się zastanawiam, że co? <laughs> Sorry.
Boxdel, masz te uchwyty do trzymania mojej wielkiej pyty.
Nie!
Kurwa, to na...
To co? To jest nic takiego, to Bedoes nawiązanie.
No to też nie za fajnie.
No właśnie.
Dlaczego nie lubicie Bedoesa?
Ja lubię.
Ja też.
Ale...
No.
O te żarty ci chodzi.
No.
Tych żartów nie <laughs> lubię.
Nie podobały ci się te żarty.
Nie, w chuj nie.
Ja się nie dałem zrobić w chuja.
No zajebiście.
<laughs>
Masz powód do dumy, kurwa.
Ulfik mnie uratował przed tym. <laughs>
Ale dałby się, nie?
No, raczej by się dał, jakbym mu nie powiedział.
Raczej bym się dał. Dobra, kolejne pytanie. Japczan, kto cię najbardziej wkurwia na Twitchu?
Teraz to ciężko.
Nie, no musi ktoś być.
<laughs> Ale unika.
Mamon?
No co ty? Nie.
Mamon, on walczy o sprawiedliwość, kurwa, to w życiu.
Evron, ale Evron taki oklepany temat. Nie wiem, kto mnie najbardziej wkurwia, tak szczerze.
Mnie ludzie z GTA.
Mnie w chuj ludzi wkurwia, nie? A tak wymienić jedną osobę to krzywdzące dla tych, co też wkurwiają trzy.
To wymień trzy.
Dwie.
Trzy. Może uda się zrobić nawiązanie.
Evron, Tentacjon i Wysocki. Bo Wysocki mi content kradnie, a miał grać w ligę tylko, mnie oszukał jak zwykle. Mamy dramę, kondonie.
A ty?
Nie no, ja ludzie z GTA, no ile można kurwa ciągnąć to samo, no.
No dobra, ale kto gra w GTA dokładnie?
No. Nie no, ale te GTA... Ale nie, inaczej. Te GTA, kurwa, jak tak trochę pograłem z Lukim ostatnio, tam naprawdę się dzieje na tym serwie. Tam są trochę, jest trochę rzeczy do robienia. No fakt, że niektórzy robią cały czas to samo, ale niektórzy robią co innego. Na przykład jak gram z Lukim, to zajebiście się bawię. Bez Lukiego jest nuda jak chuj. No i tak to.
No ale to wiesz, to ja mówię co innego, ja mówię, nie mówię o takim luźnym graniu, jak sobie gramy czasem wieczorami, tylko ja mówię o takim nachylaniu się, że jestem z GTA i tak dalej.
Tylko... Graj...
Piki widzów teraz, kurwa, nie wiadomo co.
Ale nie... A, no to, no nie, no to wiadomo, beka, nie? No bo serwer się skończy i wszystko... To jest tak, że streamerzy z GTA, zawsze jak jest GTA u streamerów, którzy nie grają w GTA, to mają dużo, a potem wszystko spada, no i tak, taka jest kolej życia. No oni nie robią coś swojego, tylko bazują na <laughs> zasięgach serwerowych.
Weź się wyśpij w końcu. Zdrowia nie kupisz. No, będę spał, ale po streamie. Dobra, Holak, piszę do ciebie na DM na Discordzie i gramy cupy w Fortnite.
A czemu się nie bujasz już z Meduzą, Boxdel? Takie pytanie było na czacie. Czemu z nim nie trzymasz?
Nie mam kontaktu zbyt dobrego z Meduzą, w sensie jakby mamy bardzo neutralne, nie? Ktoś mi tam pisał ostatnio. Jakoś tak na luzie.
Po prostu na co dzień nie gadają.
Tak.
Tyle.
Najłatwiej.
A czemu ty już nie masz do kontaktu z mokrym sucharem?
Przecież my z nim mieszkamy praktycznie.
Nie, nie, ja na szczęście nie.
<laughs> Kto według ciebie, Japczan, najmniej pasuje do Xayoo Industries?
No nie, no to takie pytanie, wiesz.
Przecież zapoznawałeś się z tymi pytaniami wcześniej, nie wyjebałeś go.
No to jest... No tak, i właśnie powiedziałem, żeby go nie było. <laughs> Ale to jest takie pytanie na zasadzie, że no nie odpowiadasz na takie pytanie, no bo to wiesz, to jest rodzinka.
Udawać Afona. Uda się dołączyć do Xayoo Industries.
No nie, nie, nie. Nie. <laughs> No nie, no nie odpowiem, bo wiesz, no to jest takie pytanie, że mówisz dla ziomka coś niemiłego, a po co?
No tak.
Po co to mówić?
To jest prawda.
No.
Spermen. Jak myślicie, z kim będzie walczyć Diz?
Będzie walczyć JD.
Ja myślę, że wszyscy go osrają i albo weźmie tą walkę z Tejkwanem, albo sobie będzie miał jakieś gówno fajta, którego nikt nie będzie, którym się nikt nie będzie interesował.
Mi się wydaje, że on z Czuksem będzie się napierdalał.
Nie, no to jest niewykonalne dla mnie.
O Jezu.
Stary, wiesz dlaczego?
To za mocne.
Bo nie ma nikogo dla Czuksa.
Tak. Oni obydwóch, no... Ani ten, ani ten nie będzie miał przeciwnika. Oni powiedzą, a chuj, trzeba zrobić walkę. I zrobią Czuks dis.
No możliwe. W sumie to jest dobra przekmina.
No. Tak to będzie wyglądać. Bo i ten, i ten, no to ten, wiesz jak jest.
Ja pierdolę, 30 raz ten sam donate. Gościu już specjalnie niki zmienia.
Jezus. Gość jest ten.
No ale mordo,
Boxdel, odpowiedz!
Ja...
masz kurwa...
Boxdel, odpowiedz!
Nie, ja odpowiem. Dobra, na koniec streama odpowiemy. Na razie nie ma czasu poruszać tego tematu co 3 minuty.
Ej, ale to jest też pojebane, stary. To jest chyba piąty donate o tą wypożyczalnię, nie?
No. I tylko za 5 zł, a tyle słów, kurwa.
<laughs> Daj chociaż ze 100 zł, jak...
<laughs> No, wtedy pogadam.
Pozdro dla wuja Xayoo Industries, X Brunio.
Dzięki.
Dobra. Zdanie na temat bonusa BGC po waszej walce, to już było, nie?
To już właśnie powiedziałem, było tak jakby samo z siebie wynikło.
Tak. Dobrze. Yahoo Produkcja skomentował twoją nutę Japczan, twoje zdrowie.
A ja powiem tak, że jak ja się dowiedziałem, że coś takiego było, no to mi się trochę tak mówię, no kurwa, no w sumie nie jestem profesjonalistą, chuj tam. Ale potem, no wiesz, że myślałem, że on się zna po prostu, tak założyłem. Ale potem tak sobie pomyślałem, że przecież to jakiś kurwa debil od Gimpera. Czyli na pewno oni nie mają za dużo mądrości w sobie, ani wiedzy na temat tego, co mówią.
Ci powiedz.
Potem kurwa Mergani do mnie napisał, że kurwa zaraz go pojebie. Zaczęli ludzie, którzy się zajmują muzyką, komentować ten film i po prostu jechać z nim jak z kurwą. No i to mi się miło zrobiło. Mam nadzieję, że tak naprawdę chodzi mi tylko o te osoby, które się zajmują muzyką. Kto to...
Dziewczyna zrobiła loda koledze, co zrobić? Bat feri tylko z reflinka popo.
Dzięki Deni za 65 zł.
No, to mam nadzieję tylko, że te osoby, które się zajmowały muzyką, jakby komentowały ten filmik jak ostry, to nie robiły tego dlatego, że mnie lubią, czy coś, czy coś, tylko że po prostu tak uważają, nie? I no, wydaje mi się, że ten filmik Yahoo to, no tak zrobił na siłę, aby się przyjebać, nie wiem. Może Gimper mu naklejkę
Znaczy mi się nie podobało, że oceniał filmiki od ekipy w
dzielnego wojownika dał.
Dzielny pracownik.
samych superlatywach, gdzie to tak naprawdę dużo się nie różniło od twojego.
A jeśli Yahoo Produkcja w Widmo dostał na przykład zdjęcie w obramówce pracownik miesiąca
O,
A, no to
za...
Albo premia mogła wlecieć też.
możliwe.
<laughs> Zaskoczyć.
No dobra, no ale no to w takim razie jakie macie chłopaki podejście do samego łysego Gimpera?
No nie, no mocno komercyjny człowiek, ja już bym go nie traktował internetowo, tylko jak jakąś kurwa gwiazdę telewizyjną, nie? On tam się, on już nie ma za dużo wspólnego z internetem, nagrywa sobie te swoje, brakuje mi słowa, Overwatche i to tyle.
Overwatch.
A tak to gdzieś się kręci w jakichś telewizjach, tam ma tych jachostrów i innych. Jakieś belaudy, GG, kurwa, to jest taki skok na kasę, nie? Wiesz, tam 100 osób to ogląda, ale promują to na głównej na Twitchu, bo się jakoś dogadali i kurwa, wiesz, robią w chuja sponsorów i potem, kurwa, sponsor się dziwi, że na Twitchu dostajesz ofertę dwa razy gorszą, bo on powie tak, kurwa, no tutaj jest po kilka tysięcy ludzi, a nikt nie kupił w ogóle produktu z tego reflinka, wiesz, nie?
No. 3000 osób i 100 na czacie, nie?
A tam się okazuje, że to 50 osób ogląda, a 50 osób odpala Twitcha i z bomby im się to załącza, nie?
Kiedy film na temat życia w piekle, oszuście? Spierdalaj.
Nie pierdolę.
<laughs> A ty, Holak, jak patrzysz na Gimpera?
Tak jak Kuba. Mam podobne podejście do życia, także dlatego się dobrze dogadujemy.
Okej.
No.
Wymień według ciebie, Japczan, no nie wiem, z trzech dobrych streamerów na Twitchu poza Xayoo Industries.
No tak, no to wiadomo, że poza nami, bo...
Mergani.
Na pewno Mergani jest spoko. Tam, ale tam jest taka atmosfera chillerstwa, nie? Tam nie kurwa...
Niedoceniony jest jeszcze, uważam.
To jest atmosfera chillerstwa, nie? Po prostu. I uważam, że jest w chuj doceniony, bo ma dużo widzów.
Ale był niedoceniony mocno.
Był, no.
No był, jak miał po 100 widzów, to był niedoceniony, no nie? No ja na przykład... No jest, jak dla mnie jest teraz doceniony, jest zajebiście, nie?
Zony?
Zony byłby zajebistym streamerem, jakby nie streamował aż tyle, kurwa, bo on już, on jest zbyt zmęczony po prostu na tym samym streamie, żeby dać tą energię dla tych widzów, bo jak on pierdolnie po 10 godzin dziennie i drugi dzień znowu 10 godzin i to on nie ma siły po prostu.
Fasol.
A jak on by streamował po 3-4 godziny dziennie, to tam by był kurwa rozpierdolek dla mnie. Ale jakbym miał powiedzieć takich streamerów jeszcze dobrych, to bym chyba powiedział, że Pago i ten, i kurwa, i mi nie podpowiadaj cały czas.
Pago.
I jeszcze jedną streamerkę bym chciał podać, a streamerką byłaby
Bonkol.
Mrs. Honey chyba.
Bonkol.
Nie przesadzajmy.
Bąkol to ten, węglożerca ze Śląska.
Węgloja.
Ściąg ten kapiszon, Boxdel. Dzięki za donata, pozdro. Dobrze, to teraz tak. Jeżeli jesteście tutaj nowi, zostawcie subskrypcję i dzwonek, bardzo by mi było miło, bo zbliżamy się już do 300 tysięcy subskrypcji. Ale czemu machasz, kurwa?
Giga chat.
Ty masz swój hype train, kurwa, masz swój hype train, jarasz się procentami.
To bardzo rozwija nasz kanał.
To ty kurwa mówiłeś, dobijemy 5000%.
Dobijamy 5000%. Ja się cieszę, jak są subskrypcje i wtedy jest, kurwa, gigecie. Kocham cię, wuja, pozdro. Dejmo 31.
Kolejne pytanie. Kacper Błoński powiedział na twoim streamie, Japczan, że uważa, że Dubiel ma miłość do zasięgu w Lexi. Jakie ty masz na temat Kacpra Błońskiego i jego wypowiedzi zdanie?
No gadałem trochę z Błońskim i gadałem trochę z Boxdelem. Oj, tfu, kurwa, z Dubielem. Dubiel, Boxdel, jeden chuj. Bardziej do gustu mi przypadł Błoński. W sensie tak na pierwsze wrażenie, no bo jeszcze za dobrze się nie znamy, nie? A jakie mam zdanie co do zasięgów, wiesz...
Zdarzyło wam się wąchać swoje pierdziory?
Donate z dźwiękiem.
Spytać, jak często pierdzicie i jak ukrywajcie swoje pierdziory.
Jak często pierdzimy? Nie wiem, no co chwilę.
Tu jebie fest.
<laughs> Kurwa jeden.
<laughs> Tu kurwi fest.
Kurwa, jakby kamera jeszcze troszeczkę lepsza była, to byś kurwa widział ten gaz w powietrzu, nie? Także unosi się cały czas.
<laughs> Zieloną marę pierdzenia.
A jeżeli chodzi, wracając do pytania... No nie wiem, kurwa, no ten ship, Lexi, kurwa, Dubiel, no to żygać mi się chce, no ileż można, kurwa, no. Fajne są shipy, kurwa, na 2 tygodnie, czy tam śmiechy są jakieś, wiesz. Cześć Maniuchna, witam serdecznie.
Maniuchna się, manko.
Dzięki Maniuchna za 200.
Maniuchna, ale nie wspieraj aferek, bo ty od nas, szkoda, szkoda kasy, zostaw sobie, bardzo cię proszę, bo się pogniewamy.
Nie ten kanał, Maniuchna. Najbiedniejszy.
Nie, ale dziękuję Maniuchna, doceniamy w chuj, nie?
Dziękuję bardzo.
No ale nie, słuchajcie, i uważam, że ten ship już jest zjebany, nie? To, że tam ktoś...
Bena.
No ile można, kurwa, nie mam siły.
Który to już rok będzie szło?
Nie wiem, kurwa, coś pierdolą.
Ten Danek, on jest fest dobry. <laughs> Boxer, zrób luki, o.
Ale co? Look you!
<laughs>
Ty, Yu-Gi-Oh! Powiedział, Yu-Gi-Oh! Jak te karty, Yu-Gi-Oh!
Yu-Gi-Oh! Look you! Zrobione.
Masny Ben. Coco Chanel.
Co czułeś wchodząc do oktagonu i jakie emocje towarzyszyły ci podczas walki? Przy okazji powiedz,
A, to już mówiłem.
To jest taka podstawowa.
ile trenowałeś i <laughs> wiesz, co...
No, zróbmy trochę teraz sportowego cage'a.
Ale ja na przykład się bardzo starałem, ale nie ryłem sobie psychy, nie? Tak jak niektórzy robią. Ja jak trenowałem...
Znaczy ja mam wrażenie, że
No niecałe 3 miesiące, ale nie było problemu, że jak wyjdę ze znajomymi, to sobie zjem burgera, czy se kurwa wypiję drinka, bo ja mam walkę za 2 miesiące, czy za 3. Także nie ryłem sobie psychy i tak dalej, ale na przykład szlugi, jak pamiętacie widzowie, ogłoszono walkę i mówiliście o szlugach, żebym nie palił, to jeszcze z kilka dni się z wami kłóciłem i rzuciłem szlugi naprawdę i nie paliłem już do samej walki, ani jednego, bo wiedziałem, że jak jednego szluga sobie popuszczę, to zapalę, nie?
Jak
Ale jak miałem ochotę na drinka, to sobie wypiłem drinka, jak miałem ochotę na coś do jedzenia, to sobie zjadłem burgera czy pizzę. Wiadomo, nie było to codziennie, było to powiedzmy raz na jakiś czas, nie? No bo tam wiadomo, że codziennie się ma ochotę, ale to już mówimy o takiej mocniejszej ochocie. Uczucie towarzyszące, no to kurwa, no to sztos totalny, no wiecie, 10 koła ludzi tam siedzi, wy se wychodzicie w stroju Naruto, tu leci muzyczka, jakieś ognie, no zajebiste to jest, każdemu życzę.